W całej Europie nie ma drugiego miasta, które tak często byłoby wymieniane w mediach. Nazwa belgijskiej stolicy przynajmniej raz dziennie pojawia się w każdej gazecie i w każdym języku. Ale Bruksela jest czymś więcej niż tylko centrum polityczne Unii Europejskiej. To przepiękne miasto godne miłości, pełne życia oraz interesujących miejsc. W dwa tysiące roku zostało kulturalną stolicą Europy. Co ciekawe, Bruksela znaczy kaplica na bagnach. Ale Bruksela to też nie tylko miasto, w którym znajduje się wiele instytucji Unii Europejskiej. Belgijska stolica łączy tradycję i nowoczesność, należy do najatrakcyjniejszych miast Europy. Witajcie, dziś najcieplejszy dzień w Bel- Belgii, będziemy sobie zwiedzać Brukselę, także na razie idziemy na pociąg, także zapraszam do oglądania. Więc tak wygląda pociąg z Schulen do Hasselt, jedzie się dziesięć minut. Cudownie, bo jest klimatyzacja. I stąd leci klimatyzacja, cudownie. No tak, to jest druga klasa. Piętrowe. Wow. No to jedziemy do Brukseli. O, trzydzieści jeden stopni. Tutaj w Belgii niestety nawet na ulicy trzeba mieć maseczki. Tutaj taki pan stoi w centrum Belgii, Brukseli. A tak wygląda centrum. I następnie udamy się do najlepszych frytek w Belgii, które są tutaj. Tu zobaczcie dom towarowy, jaki ładny. Zobaczcie, jakie ładne budynki. Wow, a tutaj. Wow. Ale pięknie, zobaczcie. Jezu, cudownie. Zobaczcie, jak wszystko jest pięknie rzeźbione ze złota. I dość pusto jest jak na taki, jak na takie zabytki. W libańskiej restauracji za takiego falafela zapłaciliśmy euro pięćdziesiąt, a baklawa jest po dwa pięćdziesiąt, także spróbujmy. Liban. Dynka, tak, nasze.
Dobra, no to
Metro jest praktycznie puste. I teraz czekamy na kolejną przesiadkę do Atomium, jednego z cudów świata w Belgii. Zobaczcie, jak brzydko wyglądają stacje w tak bogatym państwie. Bilet na metro kosztuje dwa euro i dziesięć centów w jedną stronę. Tu już jakie stare, brzydkie metro. Wow. Metro przestało być metrem. Już tutaj brzydkie metro. W takim razie widzimy się w Atomium. No to proszę Państwa, widzimy tutaj Atomium. Nowoczesną wizytówką belgijskiej metropolii jest olbrzymia instalacja Atomium, która została postawiona z okazji Światowej Wystawy w pięćdziesiątym ósmym roku w parku Heysel. Twórca rzeźby André Waterkeyn chciał nadać jej znaczenie symbolu epoki atomowej, wykorzystującej pokojową energię termojądrową. Atom ma sto dwa metry. Ową ideę miał wyrażać niewiarygodnie mały element powiększony do rozmiarów olbrzymiego pawilonu dla zwiedzających. Nawet sobie sprawy nie zdajecie, jak jest gorąco. czterdzieści stopni w cieniu. Najcieplejszy dzień w Belgii w, ro- w roku. A przed nami stadion Heysel z lat trzydziestych. Zobaczcie, jakie piękne wrażenie to robi. Zobaczmy, jak w środku wygląda, bo niestety nie będziemy mogli wejść i zobaczyć go z góry, ponieważ jak na razie jest nieczynne, ale w środku wygląda to tak. Mam nadzieję, że trochę widać. Coś niesamowitego, naprawdę. Ja jesteśmy w centrum i zobaczcie, jaki ładny budynek. A tu mam magnesy, ale już kupiłem. Słynny sikający chłopiec i Atomium. Jest trzydzieści jeden stopni, ale naprawdę jest tak przyjemnie w porównaniu do tego, co było w dzień, czyli czterdzieści stopni.